Katedra Świętego Patryka w Nowym Jorku nasuwa pytanie, jak opodatkowane są kościoły w Stanach Zjednoczonych. Więc yy, nie wiem, czy o dziwo, ale tak po prostu jest. Kościoły w Stanach Zjednoczonych są opodatkowane prawie dokładnie tak samo jak w Polsce. Mianowicie dochody uzyskiwane przez te kościoły z tacy, z darowizn są zwolnione z podatków, jak w Polsce. Jest to traktowane jako działalność charytatywna. To samo dotyczy podatków od nieruchomości. Póki nieruchomość jest wykorzystywana na cele kultu religijnego lub też edukacyjna, charytatywna działalność, nie ma tego podatku nieruchomości. Tak samo jak w Polsce, jeżeli nieruchomość jest wykorzystywana na cele komercyjne, no to już wtedy podatek jest płacony jak normalny, płacą podatki jak normalni podatnicy. Jeżeli chodzi o podatek V A T w Stanach Zjednoczonych, o podatek od sprzedaży, to wiele stanów, gdyż to jest stanowy podatek, zwalnia działalność Kościoła katolickiego i innych kościołów i związków wyznaniowych z płacenia tego podatku. Podobnie jak w Polsce zwolnione są usługi edukacyjne, charytatywne, sprzedaż dewocjonaliów jest zwolniona z podatku. Więc tu mamy bardzo podobną sytuację. I sytuacja związana z, i to nas chyba najbardziej różni, jeśli chodzi o wynagrodzenia duchownych. W Stanach Zjednoczonych duchowni płacą opodatkowanie tak jak osoby samozatrudnione. W Polsce duchowni płacą zryczałtowany podatek dochodowy, on jest bardzo skromny, to jest kilkaset złotych chyba na kwartał, więc jest to symboliczne opodatkowanie, więc tutaj e, amerykański system jest, e, wyższe podatki ściąga. A jeżeli chodzi o wynagrodzenia osób świeckich, na przykład pracowników ochrony kościoła na przykład, tak jak w katedrze Świętego Patryka, płacą podatki jak każdy normalny podatnik, każdy normalny obywatel. Więc różnice podatkowe między sytuacją kościołów i innych związków wyznaniowych w Ameryce i w Stanach Zjednoczonych, a Polską właściwie niczym się nie różnią.